Witajcie! W dzisiejszym programie dowiecie się, co zrobić, żeby nie wydać 100 tysięcy dolarów na pobyt na Malediwach. I zobaczycie, czy to miejsce rzeczywiście jest tak piękne. Witajcie! Dzisiaj moja opowieść o Malediwach, a konkretniej będziemy rozmawiać głównie o wyspie Male i o wyspie Maafushi. Mamy z tyłu szkołę, mam nadzieję, że będzie mnie spoko słychać. Powiedzmy sobie kilka faktów na temat tego przepięknego miejsca. Malediwy jest to najmniejszy kraj muzułmański na świecie i warto podkreślić tutaj to, że to jest kraj muzułmański, ale nie martwcie się, możecie tutaj prawie w każdym miejscu swobodnie chodzić w bikini, ale są także strefy, w których nie możecie tego robić, więc nie róbcie tego. A poza tym oczywiście znajdziecie tutaj dużo, dużo kobiet w burkach, ale ludzie są zdecydowanie spokojni, w miarę mili, chociaż bez przesady. Na pewno nie są tak natrętni jak na Sri Lance, co warto wspomnieć. Walutą jest tu rupla malediwska, a język jest to angielski lub język lokalny. Jeżeli macie ochotę się pouczyć, to czemu nie? Zapraszam. W wymowie jest on bardzo prosty, zdecydowanie, ponieważ brałam już lekcję u mojego pana instruktora snorklingu i paru słów się <laughs> nauczyłam. No i tak jak mówię, jest tutaj przepięknie. Już po kilku dniach mogę stwierdzić, że jest to jedno z moich ulubionych miejsc. Na pewno tu wrócę, na pewno chcę zobaczyć więcej wysp i przeżyć tutaj jeszcze wiele pięknych chwil, bo mam takie poczucie, że każda chwila tutaj, może nie każda chwila, ale wiele chwil tutaj jest czymś w rodzaju takiego rytuału. Każdy zachód słońca, który spędzam na plaży, jest czymś pięknym i w ogóle mam zupełnie inny odbiór tego miejsca niż Sri Lanka. I każdy po prostu moment czuję, że tutaj jest w jakimś sensie taki bardziej szczególny i naprawdę jest tutaj przepięknie. Wiem, że się powtarzam, ale nie wiem, co mogę innego powiedzieć. Jest po prostu tutaj bardzo, bardzo pięknie. I tak jak mówiłam, tym razem będę bardziej pokazywać to miejsce w takiej formie vlogowej. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś skleić do kupy całość. Słuchajcie, wyspa Maafushi jest to świetne miejsce do wszelkiego rodzaju sportów wodnych, takich jak na przykład przede wszystkim snorkeling. <laughs> O, słuchajcie, dzisiaj byłam na snorkelingu, zresztą każdy mój dzień to jest tutaj snorkeling i było naprawdę, naprawdę przewspaniale, także gorąco Wam to polecam. Inne rzeczy, które możecie tutaj robić, to jest na przykład kitesurfing, windsurfing, ewentualnie, chociaż to nie jest najlepsze miejsce do tego rodzaju sportu. Możecie tutaj też wypożyczyć sobie motorówkę, łódkę, popłynąć gdzie Wam się podoba.
Możecie tutaj też pływać na tak zwanym pontonie. <laughs> Słuchajcie, jeżeli będę dzisiaj gadać jakieś głupoty, to pewnie dlatego, że jest gorąco, a może dlatego, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i mam w sobie dużo takiej ekscytacji, pozytywnych emocji, więc nie przejmujcie się tym. No i generalnie wszelkie sporty wodne tutaj jak najbardziej mają miejsce i jest naprawdę pięknie tutaj. Jest tutaj dokładnie tak, jak jest na pocztówkach, tylko lepiej. Także tak jak widzicie, klimat jest tu bardzo specyficzny, za chwilę będzie padać, jest tu niezwykle wilgotno, ale jest zajebiście, jest super po prostu. Polecam Wam odwiedzić Malediwy, zanim zatoną. To miejsce ma niestety swoje problemy, a mianowicie kryzys klimatyczny może je zatopić. Owszem, są także problemy śmieciowe, jeżeli chcecie, to możecie o tym więcej poczytać w necie. Co do zwierzaków, to jest tutaj bardzo dużo kotów. Też podejście, myślę, ludzi tutaj do zwierząt jest inne niż w Europie, ale to jest zupełnie inny i dłuższy temat. Ale przede wszystkim Ocean Indyjski jest wspaniały. Ja jeszcze pójdę sobie jutro na kajaki i tak jak widać, atmosfera jest bardzo taka wakacyjna i sympatyczna.